Dzień dobry. Kolejny odcinek. W sumie dzisiaj uznałem, że pogadam sobie trochę o tym, jak, jakie z mojej perspektywy takie największe błędy popełniają naturale, z racji, iż jestem fanem naturalnego sportu, nie za bardzo przepadam za sterydami i bardzo mnie cieszy to, co mówił ostatnio Jurand na podcaście, iż w ostatnim czasie trójbój już nie staje się tylko takim sportem dla sterydziarzy, którzy opierdalają non-stop jakieś niezdrowe posiłki i w ogóle mają, nie żyją sportowo, że tak powiem, nie żyją jak sportowiec. Obecnie widać bardzo dużą zmianę, jeśli chodzi o środowisko trójbojowe. I myślę, że jednym z, z jednym jakby z czynników, które wpływają na to, że ten trójbój się zmienia, to jest fakt, że mamy coraz więcej trójbojarzy i mamy coraz więcej naturalnych trójbojarzy. Czego myślę kulminacją będzie marcowe P L T, na którym będzie federacja dla osób, które nie biorą sterydów i żadnych innych wspomagaczy. I mnie właśnie ciekawi, ile tam będzie osób. Ale dobra, może nie o tym, może nie o tym, ile tam osób będzie startowało i w ogóle o tym, ale to jest super pomysł, jestem fanem tego. Może w sumie polećmy od razu, jakie są według mnie takie największe błędy, które widzę właśnie u naturali trenujących trójbój. Nie tylko początkujących, bo często osoby bardziej zaawansowane również takie błędy popełniają. I myślę, że takim pierwszym błędem, który wyrasta, wyrósł kurczę stosunkowo niedawno, to bardzo mocne skupienie na S B D, co sprawia, że całą swoją energię tak naprawdę marnujemy na te trzy boje podczas treningu i nie robimy w ogóle akcesoriów. Albo robimy je na odwal, ograniczamy je bardzo, boimy się robić akcesoria ciężko, przez co bardzo dużo osób, szczególnie tych młodych, nie progresuje w ogóle jako taki atleta, nie mają większej masy mięśniowej, bardziej o to mi chodzi. A nie oszukujmy się, że u osób naturalnych ta masa mięśniowa i jej rozwój będzie szedł, będzie korelacja między wzrostem masy mięśniowej a wzrostem siły do pewnego momentu. Wiadomo, dochodzimy do takiego momentu, gdzie tak naprawdę już to nie będzie aż tak widoczne, bo po prostu będzie nam o wiele wolniej szło zarówno budowanie masy mięśniowej, jak i budowanie siły. No to jest normalne, że ten progres będzie z czasem zwalniał. Ale no to co mówię, dużo osób naturalnych popełnia ten błąd, że no szczególnie przy tej częstotliwości, jaka teraz jest popularna, wpierdzielam sobie dużo jednostek S B D I oni w sumie zrobią to S B D, zrobią ewentualnie jakieś lekkie akcesoria, jakiś bicepsik yy, i idą do domu. I to na początku jest super, bo osoba początkująca tak naprawdę w mojej opinii będzie na tym progresować. Yy, no może wiadomo, dodałbym trochę pleców, brzucha, no takich podstaw, nie? Takich fundamentów. Ale gdzieś tam bardzo dużo osób, zaczynając na siłowni i zaczynając od razu robiąc wielostawowe ćwiczenia, no się okazuje, że na początku to jest super sprawa i ten progres na początku jest świetny. Jednak niestety to jest taka broń obusieczna i to jest progres tylko na początku. Potem się okazuje, że dodanie kolejnej sesji S B D, zwiększanie objętości siadów, nie, czy ciągów, czy ławy, wiecie o, o co mi chodzi, nie wpływa bezpośrednio na to, że nagle jesteśmy silniejsi, jesteśmy więksi, więc to, to nie jest potem tak do końca skorelowane, jakby nam się wydawało, wręcz czasem przeciwnie, nasz układ nerwowy może nie wyrabiać i po prostu nie będziemy w stanie się z tego regenerować. Więc to jest według mnie taka pierwsza rzecz, czyli skupianie się na S B D, na robieniu tych siadów ciągów ławy za wszelką cenę, gdzie nie oszukujmy się, ale często te sesje S B D lekkie, to one są rozpisane tak, że tak naprawdę ty powinieneś, przynajmniej ja tak rozpisuję, to S B D powinno zająć godzinę, a no, powiedzmy, jeśli trening średnio zajmuje ci dwie godziny, ta druga godzina jest poświęcona na akcesoria, na to, żebyś ty faktycznie dopiął te akcesoria tak, jak, jak powinno to być zrobione. Oj, coś tam się wywaliło, nieważne, chyba woda. W ogóle kupiłem sobie podwawelską w Biedronce i teraz mi jebie na całe auto podwawelską, także X D. No, ale wracając. Drugim błędem, który jest powiązany z pierwszym, to jest właśnie to, o czym przed chwilą wspominałem, czyli zbyt małe skupienie po prostu na akcesoriach i na budowie masy mięśniowej. Bo y, szczególnie teraz właśnie, gdzie jest więcej młodzieży, ja to widzę, że są zawodnicy, którzy mają bardzo duży potencjał i one bardzo szybko wystrzelają siłowo na jakiś poziom, a potem taka czkawka ich łapie, że tak naprawdę oni nie rozwijają się potem tak szybko jak na początku, bo na początku ten talent gra bardzo dużą rolę, nie oszukujmy się, on zawsze będzie grał rolę, ale im dłużej jesteście w tym sporcie, a trójbój siłowy to jest sport dla osób cierpliwych, bo on jest dosyć nudny, ten proces jest żmudny i długi.
I po czasie się okazuje, że ty zaczynałeś z ciągiem dwieście kilo, a twój kolega zaczynał z ciągiem sto kilo, a długofalowo ty robisz dwieście pięćdziesiąt, a on robi trzysta. Bo ty zacząłeś z talentu i bardzo dobrze na początku progresowałeś po prostu robiąc te boje, ale nie pracowałeś w tym czasie w ogóle nad masą mięśniową, nie wzmacniałeś słabych ogniw. I długofalowo to on progresuje lepiej, bo on od początku pracuje nad tą masą mięśniową i po prostu cały czas się rozwija, jego ciało się rozwija. Wystarczy spojrzeć na takich bardzo silnych trójbojarzy, nawet z tych niższych kategorii wagowych, że oni naprawdę są dowaleni, naprawdę mają bardzo dużą masę mięśniowej. I to według mnie jest czynnik, który będzie bardzo pozytywnie wpływał na nasz progres. I w mojej opinii nie ma co się bronić kategorią wagową, bo tak naprawdę my w ciągu roku na jakimś poziomie to już nie będziemy budować tej masy mięśniowej nie wiadomo ile, ale cały czas będziemy progresować i cały czas ta masa mięśniowa gdzieś tam będzie rosła. Nam się wydaje, że powiedzmy kilo masy mięśniowej to jest mało, że co to jest kilo masy mięśniowej, nie? A wyobraźcie sobie, że bierzecie sobie kilo piersi z kurczaka, kroicie ją cienko i nakładacie na swoje ciało, na bicepsy, na klatkę piersiową i zobaczcie, jak się zmienia wasza sylwetka. To jest tylko kilogram. Powiedzmy, że na pewnym poziomie ten kilogram już naturalnie będziecie budować na przykład rok czasu. Ale zobaczcie, jak ten kilogram zwiększy waszą masę mięśniową i jak, jak będziecie wyglądać na większych, nie? Więc to się wydaje mało, ale w mojej opinii to jest bardzo dużo. Tylko to właśnie trzeba nabudować, bo jak tego nie nabudujesz, to nie masz tej perspektywy. Jak ktoś teraz tak fajnie progresujcie, progresuje, to spójrzcie sobie na swoje yy, zdjęcia, nagrania, jak wyglądaliście rok temu, jak wyglądacie teraz i zauważcie, że ten progres, mimo że dla was był na, na wadze dosyć niewielki, to patrzycie na siebie i mówicie, wow, no jestem większy, nie? Więc to jest według mnie rzecz, którą naturalnie trójbojarze powinni pilnować i na czym się skupiać, czyli pracować nad rozwojem masy mięśniowej cały rok. To jest <laughs> też ważna rzecz. Totalnie nie jestem fanem rzeczy takich dla mnie już trochę oldschoolowych typu blok hipertroficzny. Dla mnie każdy blok powinien być hipertroficzny. Wiadomo, jeśli jesteśmy bliżej zawodów, tej hipertrofii będzie trochę mniej, ale nadal ona powinna występować. I tym bardziej, że powiedzmy, jeśli już mamy ten okres, nie wiem, tydzień do zawodów, to ucinasz sobie te akcesoria do tych najważniejszych i ten ostatni dzień powiedzmy robi się na R P sześć siedem, ale ty wciąż je w mojej opinii robisz. Nie powinno się ucinać akcesoriów do zera, bo to bardzo często daje odwrotny efekt, czyli tak, na początku jest yy, skok formy, Bo uciąłeś akcesoria, jakby ta fatyga łączna jest o wiele mniejsza. Ale bardzo szybko z tego poziomu wypoczęcia twój fitness level spada i twoja forma też spada. Ja tak miałem na Sheiko niejednokrotnie, jak jeszcze trenowałem Sheiko, bo na Sheiko było takie podejście, że miałeś okres bardzo duży, gdzie budowałeś tą masę mięśniową i te lifty były bardzo lekkie. Potem bliżej zawodów przechodziłeś odwrotnie, czyli ucinałeś akcesoria praktycznie do zera i miałeś o wiele więcej głównych bojów i ta objętość tam była większa, co długofalowo sprawiało, że no to co mówiłem, na początku formę miałem top na tych głównych bojach, siła, uwydatniłem tą siłę, ale bardzo szybko mój fitness level spadał, no i tej siły nagle nie było. I szok, że nagle robię, nie wiem, tylko pięć kilo więcej, dziesięć kilo więcej niż to, co byłem zajechany. Tą, powiedzmy, kulturystyką, brzydko mówiąc, nie? Chociaż ja, kulturystyka to jest takie trochę brzydko i niebrzydko. Ja uważam właśnie, że dobry trójbojarz będzie takim kulturystą, będzie żył jak kulturysta, będzie dbał o to żarcie jak kulturysta i to jest według mnie rzecz, na którą też warto zwrócić uwagę. Trzecia rzecz, która w sumie zaczęła nawiązywać, w której zaczęła nawiązywać do już w poprzednim punkcie, to to, że brakuje często podstaw. Mnie bardzo dziwi i nawet u moich podopiecznych czasem podejście w stylu ja nie do końca dospałem, nie do końca dojadłem. Już nie wspomnę o jednym podopiecznym, który na dwa miesiące przed zawodami zaczął, przestał trenować na tyle regularnie i na przykład przestał jeść, przez co startował finalnie w mniejszej kategorii wagowej, co dla mnie jest no już po prostu widać, że kto, komuś po prostu nie zależy, taka jest prawda. No ja tego się nie boję powiedzieć, uważam, jeśli, że jeśli ktoś nie potrafi dopilnować tak prostych rzeczy, jak jedzenie, sen, no bo dla mnie to jest proste, jeśli powiedzmy, nie wiem, macie naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy na głowie, to jestem w stanie zrozumieć, że ten sen nie jest dopięty czy jedzenie, ale jeśli po prostu jesteście nastolatkiem i żyjecie bez stresu i po prostu śpicie gównianie, bo wolicie sobie posiedzieć przy Netflixie, czy nie wiem, pograć, no to to jest problem, potem progres nie będzie szedł tak jak trzeba z tego powodu. To nie będzie szło z tego powodu, że jesteś źle zaprogramowany, w sensie może iść również z powodu, że jesteś źle zaprogramowany, ale bardzo często właśnie to będzie przez to, że po prostu nie dopilnowałeś snu, nie dopilnowałeś odpowiedniego nawodnienia, odpowiedniej ilości kalorii. Do tego oprócz samej ilości kalorii nie dopilnowałeś tego, żeby było dużo białka, żeby ta dieta była zbilansowana. No i przez to niestety Potem się okazuje, że nagle ten plan, który powiedzmy jak miałeś dobry okres i się regenerowałeś, nagle się nie regenerujesz z podobnej objętości. No i co może zrobić twój trener? Nie zmusi cię do po-, tych podstaw. Może powiedzieć, ok, dobrze, utnijmy trochę objętość, ale ty wtedy możesz popaść, będzie takie błędne koło, bo się okazuje, że ty, a dobra, jest trochę mniej, no to sobie jeszcze posiedzę przy tym Netflixie, nie? Mam mniejszą objętość, tej już się zregeneruję i wpadamy w błędne koło, a nie może być tak, że nie wiem, miałeś N L na poziomie dwunastu, dwanaście serii w tygodniu na siadach, na powiedzmy jakiejś tam średniej intensywności i nagle musimy uciąć to do czterech serii, bo się nie regenerujesz. To jest jakby po prostu tylko i wyłącznie twoje zaniedbanie i w mojej opinii to jest rzecz, na którą powinniście zwracać uwagę, trenując naturalnie, żeby to mieć dopięte, bo naprawdę nic wam nie zrekompensuje tych podstaw, o których przed chwilą po prostu wspomniałem. I te podstawy według mnie muszą być dopilnowane. Kolejna rzecz to jest brak cierpliwości. Niestety trenując naturalnie jest ten problem, że ten rozwój po jakimś czasie zwalnia i ten progres już nie będzie tak szybki jak na początku. Stąd bardzo dużo osób ma ten problem, że często na przykład po pierwszych zawodach już dalej nie startuje, albo coś nie pójdzie i po prostu już gdzieś tam nie chce im się startować, nie chce im się trenować. Ja jestem zdania, że tak naprawdę jeśli lubisz ten sport, to po zawodach nie powinieneś mieć czegoś takiego, już nie chcę mówić, że kochasz ten sport, ale że lubisz ten sport, to po zawodach nie powinieneś mieć czegoś takiego, że to robisz sobie tydzień przerwy. Jeśli powiedzmy po zawodach wyszedłeś bez szwanku, bez kontuzji, to to, co powinieneś zrobić, to wejść sobie na spokojnie w następny blok, z fatygę sobie zbić i pracować dalej, bo w mojej opinii to, że ty sobie, jakby porównajmy sobie jedną rzecz. Porównajmy sobie, jeśli ty co, ty, co powiedzmy cztery do sześciu tygodni kończysz dany blok na primary na R P E osiem dziewięć, do tego robisz back-offy i jakieś akcesoria i ty, to normalne jest dla ciebie, że ty od poniedziałku powiedzmy idziesz na kolejny tydzień treningowy, czy to jest deload, czy to jest lżejszy tydzień, żeby gdzieś tam znowu wchodzić w następny blok, to dlaczego nagle po zawodach trójbojowych, na których masz łącznie dziewięć jedynek, i to nie zawsze są to jedynki, które naprawdę są ciężkie, jest to rzecz indywidualna, są osoby, które mimo wszystko dosyć lekko dźwigają, bo gdzieś tam był zapas. Dlaczego ty nagle masz sobie robić tydzień przerwy?
No, to jest dla mnie czasem trochę nielogiczne i według mnie zawody albo maksy, albo ten ostatni tydzień bloku powinien cię motywować do działania dalszego, a nie demotywować, że ty musisz sobie zrobić tydzień przerwy, musisz y, odpocząć, musisz y, psychicznie odpocząć, bo to często jest odpoczynek psychiczny. Wiadomo, jeśli miałeś jakiś cięższy okres, te przygotowania miały tam różne przygody w trakcie, tak, to spoko. Ale jeśli miałeś normalne przygotowania, to, to według mnie nie powinno być tak, że nagle tydzień czasu sobie robisz przerwę. Zresztą, co już jest niejednokrotnie udowodnione i nie jeden trener tak mówi, ty tak naprawdę będziesz szybciej się regenerował, robiąc trening, niż go nie robiąc. Bo to, że sobie tydzień czasu przecież siedzisz nagle na chacie, nie sprawi, że ty się lepiej zregenerujesz. Totalnie nie. Więc to jest taka rzecz, to jest taki błąd następny, który gdzieś tam widzę, czyli po prostu trzeba mieć do tego cierpliwość i trzeba właśnie podchodzić do tego z głową. I właśnie ta cierpliwość w różny, na różnych etapach potrafi nam yy, psikusa robić. Napra- naprawdę często jest tak, że nagle chcemy tego progresu za szybko. Ja tak często mam niestety, że mogę dołożyć, nie wiem, dyszkę, żeby zrobić P R-a dziesięć kilo więcej, ale pokusi mnie i chcę jeszcze dołożyć. I ryzykuję po prostu tym, że na przykład spalę piątkę i zrobię cztery repy, zamiast zrobić sobie komfortowo pięć repów i mieć też P R. Więc to jest taka kolejna rzecz, która często może gubić, że musimy być cierpliwi. Nabuduj sobie tą masę mięśniową, przypnij sobie ten biceps w lustrze, miej frajdę z tego, że cały czas się rozwijasz jako sportowiec, a nie tylko myślisz o tym, że kurde, dzisiaj miałem trochę gorszy dzień i to S B D poszło gorzej, nie? No i też kolejna rzecz, że jak masz lekkie S B D, to zrób je szybko, przejdź do tej kulturystyki, do tych słabych ogniw, do prehabu, do rehabu. Zrób to szybko, powiedzmy szybko, ale z głową. Nie tak, że zapierdalasz, bo, bo się śpieszysz, tylko robisz coś szybko, bo to nie jest aż tak ciężkie, no bo akcesoria, wariacje nie będą u ciebie takiej fatygi układu nerwowego budować jak główne boje, więc możesz o wiele więcej pracy tam y, przejąć. Ba, są y, ćwiczenia, są zakresy ruchu, których po prostu nie przepracujesz bezpośrednio trójbojem. Y, głupi przykład, czyli uginanie y, dwójek na dwójki, gdzie masz tam zgięcie w stawie kolanowym i dwugłowy pracuje, ale nie ma, nie ma pracy na stawie biodrowym. I z tego, co pamiętam, to według tych badań aktywności mięśni, to właśnie dwugłowe na maszynie Tam o wiele lepiej pracuje dwójka i chyba wszystkie mięśnie pracują, jakby wszystkie te ścięgna, wszystko tam fajnie pracuje, tak mi się wydaje. I co jeszcze było ciekawe w jednym z badań, że ryzyko na przykład u biegaczy zerwania dwugłowych jest o wiele mniejsze, gdy robią uginanie na dwójki, niż na przykład robią ciągi na prostych nogach, gdzie teoretycznie wydawałoby się odwrotnie, bo to na prostych nogach powiedzmy ta dwójka się całkowicie rozciąga. Ale jak widać, nie wszystko czasem jest tak logiczne i proste, jakby się wydawało. I w sumie ostatni przykład, ostatni taki mój punkt, który poniekąd też się łączy z tym, co wcześniej mówiłem, a mianowicie fakt, że bardzo dużo osób siedzi przesadnie długo w jednej kategorii wagowej i to siedzenie w jednej kategorii wagowej według mnie dosyć często widzę, jeśli chodzi o tą mniejszą kategorię, że za niska jest dla nas, ale z drugiej strony uważam, że bardzo dużo osób siedzi w zbyt wysokiej kategorii wagowej, po prostu mają duży brzuszek, są ulani, brzydko mówiąc. I to jest właśnie problem. Ja uważam, że często osoby młodsze mają tak, że one się rozwijają, ale gdzieś tam siedzą w jednej kategorii dwa, trzy, cztery lata. Nie oszukujmy się. Będą, mając stażu dwa trzy lata i cały czas pracując nad masą mięśniową, ty nie jesteś w stanie, w stanie być w jednej kategorii wagowej przez okres kolejnych dwóch, trzech lat. Naturalnym krokiem będzie przejście do wyższej kategorii. Wiadomo, może być tak, że ci zależy, żebyś był w danej kategorii. Spoko. No tylko długofalowo ty hamujesz, w mojej opinii, dosyć mocno swój progres, nie? Bo jeśli jesteś gdzieś tam w sześćdziesiątej szóstce trzy cztery lata, to zastanów się, ile w tym czasie zbudowałeś masy mięśniowej. Bo na tym poziomie, jeśli powiedzmy twój staż nie jest jakiś duży, nie masz tych wyników nie wiadomo jak wywalonych w kosmos, to tobie największy progres da budowa tej masy mięśniowej. Więc tak bym to postrzegał. Dlatego też tak naprawdę osoby z większym stażem, które są silne, zauważcie w Polsce, że mało kto jest w tej naprawdę niskiej kategorii. Ja z siedemdziesiątki czwórki jestem w stanie wymienić kilka osób, które są naprawdę silne, a większość to przechodzi do osiemdziesiątki trójki albo wyżej. I dużo osób nawet w osiemdziesiątce trójce już się gdzieś tam dusi, nie? I ma gdzieś tam tą potrzebę pójścia wyżej, no bo długofalowo utrzymywanie masy mięśniowej, jakby masy ciała i poniekąd masy mięśniowej też, yy, będzie relatywnie prostsze niż budowanie tej masy mięśniowej, nie? A druga strona medalu to są osoby, które, no ja nie wiem, ja, ja nadal nie rozumiem niektórych osób, no ja nie będę mówił kto, ale ja widzę trójbojarza, który wygląda dla mnie przez to, że po prostu ma duży brzuch.
na kategorię sto dwadzieścia, a on waży lekko ponad sto kilo. I mnie naprawdę zastanawia, czy jemu aż tak się nie chce zredukować i po prostu być w mniejszej kategorii, bo tak naprawdę ten brzuch to nie jest coś, co mu pomaga. Więc to też mnie zastanawia właśnie, jak to działa, że niektórzy wolą, y, z tym brzuszkiem sobie być w tej większej kategorii, niż wziąć się porządnie i zredukować i być w mniejszej. Ja, y, rozumiem osoby, które są gdzieś tam wysokie, no że one jednak będą nadal w tej wyższej. Ja sam jestem przykładem osoby dość wysokiej, która no, no ja, ja na przykład względem kategorii tych I P F, I P F-owych, no nie wyobrażam sobie, żebym był w kategorii, y, sto pięć kilo. Ja ważę teraz jakieś sto osiemnaście. Mam delikatny brzuszek, ja tego nie ukrywam, ja go lubię nawet, ale to jest delikatny brzuszek, i który nie rośnie. Y, nawet uważam, że jeśli pilnuję tej michy, to on jest dosyć, y, jest spoko, w sensie no, jest sobie, no ale jest i tyle, jakby nie przeszkadza mi, on nie jest duży, nie? Ja sobie nie wyobrażam być w sto piątce, musiałbym zbić bardzo, bardzo dużo kilogramów, żeby faktycznie w tej sto piątce być, więc wiadomo, są osoby, które nie będą zbijały przesadnie, ale też zwróćcie uwagę na to, że dużo osób po prostu ma na swoją kategorię wagową bardzo mało masy mięśniowej, a dosyć dużo masy tłuszczowej. I w mojej opinii o wiele lepiej byłoby to zbić, gdzieś tam pracować nad tym, żeby ten brzuszek nam się zmniejszał i po prostu potem na nowo budować sobie masę mięśniową. Yy, no i to w sumie jest tyle ode mnie. Trochę się rozgadałem, mam nadzieję, że mojego auta jakoś mocno nie słychać, bo niestety ostatnio, y, zając mi wpadł gdzieś tam pod koła i mi trochę pod autem, nie wiem, ja nie jestem mechanikiem, ja się nie znam, pod autem mi taki plastik trochę urwał, przez co w moim aucie jest trochę głośniej. Mam nadzieję, że to nie będzie w jakikolwiek sposób przeszkadzać, po prostu muszę się wziąć za to i ten plastik wymienić, ale oczywiście mi się nie chce. No, standardowo zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Możecie też udostępnić, będzie mi bardzo miło zasubskrybować. No i tyle w sumie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Na razie.